Witajcie, moi drodzy, kryptowiadomości. W zasadzie dzisiaj jedna wiadomość, a mianowicie Telegram Info, w końcu jakieś konkretne info, które zostało wypuszczone dosłownie wczoraj od właściciela popularnego komunikatora Telegram na temat jego sieci blockchain TON. Telegram Open Network. Zobaczcie teraz na ten artykuł razem ze mną i przejrzyjmy najciekawsze informacje, które się w nim znajdują. No dobrze, pierwsze wiadomości, jakie ujrzały światło dzienne, okazały się we wtorek w tak zwanym Terms of Service, czyli tak zwanych warunkach umowy, ten, wszystkie wiadomości pisane małym druczkiem. I co tutaj się znajduje właśnie w tych Terms of Service, w skrócie T O S, na temat aplikacji portfela, tak, portfela od Telegramu. Otóż Telegram zintegruje swój wallet z aplikacją Telegram, czyli z popularnym Messengerem, lecz również ten, ten wallet, w którym będziemy mogli przechowywać nasze tokeny Gram, bo tak się one nazywają, będzie swobodną, samodzielną aplikacją. Także nie będziemy zmuszeni do korzystania z komunikatora Telegram, aby używać tokenów Gram. Jedna ważna informacja, którą tutaj widzimy, to to, że Telegram mówi nam, że nie ma absolutnie żadnej kontroli nad blockchainem, nad siecią blockchain TON. To użytkownik jest zobowiązany do tego, aby dopilnować bezpieczeństwa swoich tokenów, tak? Nie mają absolutnie żadnej kontroli nad tą siecią. Ta sieć powierzona jest tylko i wyłącznie użytkownikom tej sieci właśnie, czyli kompletnie zdecentralizowana sieć blockchain, coś, czego wszyscy, wszyscy oczywiście szukamy. I tutaj jeszcze ważna informacja jest w cudzysłowie właśnie to, co przed chwilą teraz powiedziałem, że, że ty jako użytkownik jesteś odpowiedzialny za swoje klucze prywatne i publiczne i Telegram jako firma nie, nie przechowuje żadnych twoich danych personalnych ani danych na temat twoich kluczy prywatnych i publicznych. Także jeśli je zgubisz, możesz też utracić dostęp do swoich tokenów Gram.
Co oni jeszcze tutaj nam przekazują za informację, że transakcje, które rozpoczniesz, złożysz poprzez sieć, mogą nie zostać dokończone, tak, bo wiadomo, jest to zdecentralizowana sieć i, i wszystko zależy od użytkowników, lub też mogą zostać opóźnione. Nie mamy kontroli, absolutnie żadnej kontroli nad, te, nad TON Telegram Open Network Blockchain, tak, czyli znowu mówię, że nie mamy nad tym żadnej kontroli, jest to totalnie zdecentralizowane środowisko. I też tutaj mówią, że mm, za transakcję mogą wystąpić fee, czyli już przyzwyczailiśmy się oczywiście do małego procentu, ułamka procentu opłaty za naszą transakcję i to również będzie tutaj w tej sieci TON występowało, czego się mogliśmy oczywiście spodziewać. Ważną informacją jest to, że to po raz pierwszy Telegram ogłosił oficjalnie swoje powiązanie z blockchainem TON. Jest to pierwsza tego typu oficjalna wiadomość. No i jeszcze z ważniejszych informacji to projekt ma wystartować nie później niż trzydziestego pierwszego października bieżącego, bieżącego miesiąca. Jeśli będę wiedział jeszcze jakiekolwiek informacje na ten temat przed premierą, to na pewno dam Wam znać w postaci szybkiego filmu lub posta na grupie. Dzięki za Twój czas i do zobaczenia na grupie Facebook. Pozdrawiam, cześć.